Jesteś wprowadzany w błąd na temat pewności siebie. To nie polega na byciu najgłośniejszą osobą w pomieszczeniu, ani na udawaniu, aż się uda. W rzeczywistości najbardziej pewne siebie osoby, które znasz, to prawdopodobnie introwertycy. Zaskoczony? Oto przewodnik krok po kroku, jak zbudować pewność siebie, cały czas pozostając sobą. Większość ludzi myśli, że pewność siebie to bycie duszą towarzystwa albo ciągłe zabieranie głosu. To tylko ekstrawertyczna propaganda. Pewność siebie nie polega na tym, ile miejsca zajmujesz. Chodzi o to, jak dobrze czujesz się sam ze sobą. I wiesz co? Introwertycy często są w tym lepsi od ekstrawertyków. Nie potrzebujesz ciągłego potwierdzania swojej wartości przez innych, jeśli sam sobie ufasz. Pewność siebie można podzielić na dwa typy, wewnętrzną i zewnętrzną. Zewnętrzna to ta, którą widzi świat. Sposób, w jaki się poruszasz, mówisz, reagujesz. Ale to ta wewnętrzna. Spokojne, ciche przekonanie o własnej wartości jest prawdziwym fundamentem. Gdy ją zbudujesz, ta zewnętrzna pojawia się naturalnie. Nie musisz jej wymuszać. Mit, że introwertycy nie mogą być pewni siebie, tylko cię ogranicza. Sprawia, że myślisz, że musisz zmienić swoją osobowość, żeby być traktowanym poważnie. Ale pewność siebie to nie cecha charakteru, to umiejętność. Jim Kwik ujął to tak. Pewność siebie to nie coś, co masz, to coś, co robisz. A to znaczy, że nie musisz się z nią urodzić. Możesz ją wytrenować. I tu właśnie introwertycy mają przewagę. Już teraz jesteś dobry w samoświadomości. Zauważasz rzeczy, które umykają innym. Myślisz, zanim coś powiesz. To nie są słabości, to narzędzia. Pewność siebie nie polega na dominowaniu w rozmowie. Chodzi o to, by znać swoją wartość i nie musieć jej ogłaszać. Więc jak zacząć? Rozłóżmy to na części. Tak w ogóle to wysyłam czasami na maila porady i artykuły o ogarnianiu życia, czyli poprawianiu relacji, zarabianiu więcej czy dbaniu o formę. Jak chcesz czasami coś pożytecznego przeczytać, co nie jest coachingowym bu- to możesz podać maila, link w opisie. Masz już chwilę pewności siebie, po prostu ich nie zauważasz. Pomyśl o ostatnim razie, kiedy zamawiałeś jedzenie bez zacinania się lub wszedłeś do pokoju bez nadmiernego analizowania sytuacji. To była pewność siebie. Nie wydawało się to wielką sprawą, bo nikt nie musiał ci za to oklaskiwać, ale to się liczy. Każdy ma swoje zasady dotyczące tego, kiedy czuje się pewny siebie. Może twoje to: jestem pewny siebie tylko wtedy, gdy przećwiczyłem, co powiedzieć, albo czuję się dobrze, gdy jestem wśród znajomych. Problem w tym, że jeśli twoje zasady są zbyt surowe, zamykasz się w pudełku. Czekasz na idealne warunki, które nigdy nie nadchodzą. Jim Kwik nazywa to twoimi zasadami pewności siebie, a pierwszy krok to uświadomienie sobie, że są one wymyślone. Możesz je zmienić w każdej chwili. Oto jak przełamać swoje zasady. Weź kartkę papieru i wypisz dwadzieścia rzeczy, które zrobiłbyś, gdybyś był bardziej pewny siebie. Nie musi to być nic dramatycznego. Może to być zapytaj nieznajomego o drogę albo nie zgadzaj się z kimś bez przepraszania. Patrząc na swoją listę, zauważysz wzorce. Może większość punktów dotyczy mówienia głośniej lub zajmowania przestrzeni. To twój mózg mówi ci, gdzie czujesz się najmniej pewnie.
Sztuczka nie polega na tym, by stać się inną osobą. Chodzi o dostrzeżenie momentów, kiedy już robisz rzeczy pewne siebie, ale nie dajesz sobie za to uznania. Czy pojawiłeś się na imprezie, chociaż miałeś ochotę zrezygnować? To pewność siebie. Czy przyznałeś, że czegoś nie wiesz, zamiast udawać? To też pewność siebie. Kwik mówi, że pewność siebie to coś, co robisz, a nie coś, co masz. To oznacza, że nie chodzi o czekanie, aż poczujesz się gotowy. Chodzi o działanie najpierw i pozwolenie, by uczucie dogoniło cię później. Powiedzmy, że twoja zasada brzmi: jestem pewny siebie tylko wtedy, gdy jestem przygotowany. Dobrze, ale co to znaczy być przygotowanym? Jeśli będziesz czekać, aż zapamiętasz każdy możliwy scenariusz, nigdy nie zaczniesz. Spróbuj zmienić tę zasadę na jestem pewny siebie, gdy znam jedną rzecz, którą mogę powiedzieć. To wykonalne. Albo jeśli twoja zasada to jestem pewny siebie tylko z przyjaciółmi, zmień ją na jestem pewny siebie z jedną nową osobą. Małe zmiany w zasadach robią wielką różnicę w tym, jak się pokazujesz. Kluczem jest przestać traktować pewność siebie jak rzadkie osiągnięcie. To nie jest trofeum, które zdobywasz po latach walki. To nawyk, który budujesz, zauważając swoje małe sukcesy. Za każdym razem, gdy robisz coś nieco niewygodnego, przepisujesz swoje zasady. Więc nie martw się o to, by być najgłośniejszą osobą w pokoju. Skup się na chwilach, gdy już sobie ufasz, nawet jeśli są ciche. Teraz zmierzmy, na jakim jesteś poziomie. Oceń swoją pewność siebie w skali od zera do dziesięciu. Dlaczego wybrałeś właśnie tę liczbę? Jeśli jesteś jak większość ludzi, prawdopodobnie odjąłeś jeden lub dwa punkty, bo porównałeś się do kogoś głośniejszego. I tu jest problem. Skala pewności siebie nie służy do oceniania siebie. To mapa. Pokazuje, gdzie zaczynasz, a nie gdzie skończysz. Większość osób zaniża swoją pewność siebie, bo mierzy ją niewłaściwą miarą. Patrzą na ekstrawertyka na spotkaniu, który mówi bez przerwy i myślą: to jest pewność siebie. Ale oto prawda, introwertyk na poziomie pięć na dziesięć może być równie skuteczny jak ekstrawertyk siedem na dziesięć w tej samej sytuacji. Twoje ciche skupienie często daje lepsze efekty niż ich rozproszona energia. Badania pokazują, że źle oceniamy własne umiejętności, gdy porównujemy się z innymi. Możesz myśleć, że jesteś na poziomie cztery, a tymczasem działasz na poziomie sześć według swoich własnych kryteriów. Skala działa lepiej, gdy sam zdefiniujesz, co oznacza każda liczba. zero może oznaczać nie jestem w stanie wyjść z domu, a dziesięć mógłbym jutro wygłosić wykład na TED. Większość z nas jest gdzieś po środku. Może jesteś na poziomie pięć. Czujesz się swobodnie wśród znajomych, ale stresujesz się w obecności obcych. I to jest okej. Nie chodzi o to, by od razu wskoczyć na dziesięć. Chodzi o to, by zauważyć, że już teraz jesteś wyżej niż myślisz. Ale dobra, jak wykorzystać swoją aktualną ocenę? Po pierwsze, przestań ją porównywać z innymi. Twoje pięć nie jest gorsze niż czyjeś siedem. Po prostu jest inne. Po drugie, zobacz, co już potrafisz robić na swoim poziomie. Jeśli jesteś na cztery, może oznacza to, że potrafisz zamówić kawę bez paniki albo odpisać na e-mail bez nadmiernego analizowania. To się liczy. Po trzecie, pomyśl, jak wyglądałby wzrost o plus jeden.
Dla osoby z poziomu cztery przejście na pięć może oznaczać zadanie jednego pytania na spotkaniu zamiast milczenia. Małe kroki mają znaczenie. Postęp nie polega na osiągnięciu dziesięć na dziesięć. To mit. Nawet najbardziej pewni siebie ludzie mają dni, kiedy czują się na poziomie drugim. Celem jest przesunięcie własnej wskazówki, a nie dopasowanie się do jakiegoś wyimaginowanego ideału. Jeśli przechodzisz od paraliżu w czasie prezentacji do przetrwania jej z mokrymi dłońmi, to jest rozwój. Jeśli zamiast odwoływać plany w ostatniej chwili, mimo wszystko się pojawiasz, to postęp. Skala pomaga też dostrzegać wzorce. Może w pracy jesteś na sześć, ale w sytuacjach towarzyskich na trzy. To pokazuje, nad czym warto się skupić. Albo może rano jesteś na pięć, a wieczorem na osiem, gdy już miałeś czas na przygotowanie. Te liczby to nie oceny, to wskazówki. Twoja obecna liczba to tylko punkt wyjścia, a nie wyrok na całe życie, więc jak ją przesuniesz? Powtórzę to jeszcze raz, bo to serio ważne. Pewność siebie to nie coś, na co czekasz. To coś, co robisz. Pomyśl o ostatnim razie, kiedy odwlekałeś coś, bo nie czułeś się gotowy. Jak długo czekałeś? Dzień, tydzień, całą wieczność? I właśnie w tym tkwi problem. To działanie tworzy pewność siebie, a nie odwrotnie. Nie budzisz się nagle pewny siebie i dopiero wtedy zaczynasz działać. Najpierw robisz coś, a dopiero potem pojawia się pewność siebie. Jak to wprowadzić w życie? Zastosuj zasadę piętnastu minut. Wybierz jedną rzecz, którą odwlekasz. Może to być wysłanie maila, wykonanie telefonu albo odezwanie się na spotkaniu. Ustaw minutnik na piętnaście minut i po prostu to zrób. Nie idealnie, nie pewnie siebie, po prostu to zrób. Minutnik sprawia, że to wydaje się tymczasowe. Jakbyś tylko zanurzał palec w wodzie, zamiast skakać na główkę. Po piętnastu minutach możesz przestać, jeśli chcesz, ale najczęściej i tak będziesz kontynuować, bo najtrudniejsze jest zacząć. To działa, bo między działaniem a pewnością siebie zachodzi sprzężenie zwrotne. Za każdym razem, gdy robisz coś choć trochę niewygodnego, twój mózg dostaje dowód, że przeżyłeś. Ten dowód staje się punktem odniesienia na przyszłość. Ostatnio, gdy wysłałem tego maila, nic złego się nie stało. Może mogę zrobić to znowu. Z czasem te małe działania się kumulują. Nie czekasz na pewność siebie. Budujesz ją cegła po cegle. Jak dom. Kluczem jest uczynienie z pewności siebie nawyku, a nie osiągnięcia. Nie musisz zdobywać wielkich celów, żeby być pewnym siebie. Wystarczy, że będziesz działać konsekwentnie. Może dziś zadasz jedno pytanie na spotkaniu. Jutro powiesz cześć komuś nowemu. To nie są rewolucyjne rzeczy, ale razem przeprogramowują twój mózg. Pewność siebie to nie występ, którym udajesz kogoś innego. To cicha praktyka codziennego zaufania do samego siebie. Choćby trochę bardziej niż wczoraj. Co cię powstrzymuje? Prawdopodobnie to samo co wszystkich. Strach, że zrobisz coś źle. Ale oto sekret. Nikt nie robi tego dobrze za pierwszym razem, ani za piątym. Celem nie jest perfekcja, celem jest być trochę lepszym niż wczoraj. Więc jaki będzie twój następny piętnastominutowy krok? Z tego filmu chcę, żebyś zapamiętał jedną rzecz. Najbardziej pewna siebie osoba to ta, która nie musi udawać. Ona po prostu jest. Ty też możesz, nie zmieniając się, ale dostrzegając swoją wewnętrzną siłę. Działanie buduje zaufanie. Zacznij dziś.